Siema, z tej strony pidzam, a dzisiaj podsumujemy sobie ten pierwszy tydzień ligi w PoE dwa, ale przed rozpoczęciem, jeżeli chcecie widzieć więcej kontentu z PoE i innych R P G ów, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawicie kanale subskrypcję. Z góry oczywiście serdecznie dziękuję i również przypomnę tylko, że jest możliwość podbijania materiałów na telefonie i również będę bardzo wdzięczny, jeżeli będziecie podbijali materiały. Więc aktualnie na lidze spędziłem około sto trzydzieści godzin w pierwszym tygodniu. Wiadomo, jakiś urlop, jakiś weekend, w którym nie było mojej żony oraz mojej córki, więc miałem dużo czasu, żeby sobie pograć i takie pierwsze wrażenia po tym pierwszym tygodniu są takie, że jest dużo, dużo lepiej niż było na pewno w zero dwa czy w zero jeden i gra się o wiele, wiele przyjemniej. I od razu pytanie do Was, czy Wy dalej gracie na tej lidze? Jak Wam się gra? Dajcie jakiś swój feedback, jestem ciekawy, jak po tym pierwszym tygodniu, czy macie dalej chęć grania, czy może już trochę zaczyna się wypalać? Bo mimo tego, że jest dużo, dużo lepiej, mi się gra dużo, dużo lepiej, to jednak gdzieś to wypalenie powoli zaczyna już wchodzić. Wiadomo, to był dość intensywny tydzień, grałem dość dużo, więc no nie dziwne jest, że powoli gra zaczyna mi się nudzić, ale to jest dopiero sto trzydzieści godzin. Zazwyczaj w R P G-ach, PoE i w tym podobnych grach siedzę od stu pięćdziesięciu do dwustu godzin, kiedy już czuję takie zmęczenie materiałem i rzeczywiście odechciewa mi się już wtedy grać w daną grę. Tutaj to czuję dużo szybciej, ale jakby rozumiem sam siebie, dlaczego tak się dzieje, no bo mimo tego, że jest dużo lepiej, dużo przyjemniej się gra, jest naprawdę super, to jednak brak takiego kontentu endgame'owego, który musiałbym aspirować jakoś niesamowicie bardzo, no jednak zabiera tą część zabawy, w której no chciałoby się głębiej wejść dalej, dalej pchać siłę postaci, a tutaj to troszeczkę nie ma celu. I, i również dalej mam dość duży problem z buildami w PoE dwa, mi się wydaje, bo jako osoba, która uwielbia robić buildy w PoE jeden, czasem na ligę robi ich pięć, sześć, kiedyś było tak, że co dwa dni był w ogóle nowy build i graliśmy wszystkim po kolei. Tak w PoE dwa trochę mi się tego nie chce robić i chyba są tutaj takie dwa powody. Po pierwsze, mój aktualny build jest naprawdę szybki, więc przesiąd-, jeśli się przesiądę na jakikolwiek inny build, to będzie on dużo wolniejszy, a ja lubię, lubię zapierdalać, <laughs> jak to mówi klasyk, i lubię, kiedy jednak ten clear jest trochę wyższy, trochę więcej dzieje na tych mapach, e, niż takie wolne przechodzenie, ale jakby nie neguję tego, że kto, komuś może się podobać wolne granie w PoE i podobają im się mi wolne buildy, super, bawcie się jak najbardziej. <clears throat> Dla mnie osobiście to nie jest, e, case zabawy w PoE. Dla mnie zawsze liczy się prędkość, e, explody, żeby wybuchało, a jednak tutaj widać, że mój przebodźcowany mózg po prostu potrzebuje więcej bodźców i dlatego no, z każdego dnia na dzień coraz mniej chce mi się grać, ale gdzieś tam cały czas znajduję jakieś nowe cele do zrobienia i coś sobie tam wymierzam w obrębie tego danego buildu, żeby gdzieś jeszcze sobie pograć. Myślę, że tak mniej więcej, żeby to trwało do przyszłego piątku. Więc tutaj na pewno dla tych ludzi, którzy grają, to jest ich pierwsze A R P G, grali mało generalnie hack and slashy, to domyślam się, że PoE dwa może starczyć na wiele godzin. Jednak dla ludzi, którzy grają w te gry już naprawdę dużo czasu, w szczególności gracze, którzy grali bardzo dużo w PoE jeden, to widzą, jak mocne bolączki tutaj są w PoE dwa, których brakuje po prostu dobrych wyborów, które powstały w PoE jeden. To nie chodzi znowu o to, bo ktoś mi zarzuci, że po pierwsze jest to early access i nie wymagaj od nich, bla bla bla, a po drugie tak, tak, chcę sobie zrobić z tego PoE jeden. Nie, nie chcę. Jakby czekam na nowe rzeczy, chcę widzieć więcej nowych rzeczy, chcę widzieć więcej unikalnych rzeczy, różnych od PoE jeden, ale nie chciałbym, żeby poziom tych rzeczy był poniżej poziomu PoE jeden. I co się kryje za, tą, za tymi słowami? Chodzi o to, że gdy porównamy Atlas na przykład z PoE jeden do Atlasu z PoE dwa, to ja nie mówię, że on musi być taki sam. Wręcz przeciwnie, nawet bym nie chciał, żeby on był taki sam. Ale jeśli chodzi o poziom zabawy, jaki daje Atlas z PoE jeden, a Atlas z PoE dwa, to tutaj mamy przepaść. I mam nadzieję, że kolejne patche będą coraz bardziej rozwijały tą endgame'ową formę, bo aktualnie minimaksowanie map, czyli szukanie odpowiednich miejsc z trzema towerami, żeby w środku był korup, potem w każdą mapę wrzucać delirium. Niezbyt mi się podoba, że to jest jedyna opcja, którą daje nam aktualnie gra na endgame, ale no domyślam się również, że ten właśnie early access będzie to rozwijał, co nie zmienia faktu, że trzeba o tym głośno mówić, żeby po prostu nie zostało w aktualnym stanie, tylko żeby cały czas było rozwijane w jakąś naprawdę dobrą stronę. Ale oprócz tego, jeżeli jeśli mówimy, nie mówimy o endgame'ie, o buildach, jeśli chodzimy, jeśli chodzi tutaj o sam core gry, crafting i generalnie jak to wygląda aktual-, jak aktualnie wygląda gra, to wygląda to naprawdę dobrze. Od craftingu, który jest teraz bardzo deterministyczny, możemy wręcz celować w odpowiednie mody naprawdę z bardzo dużą precyzją, więc craftowanie bardzo przedmiotów w ogóle nie jest trudne. Wkrótce w ogóle seria poradników na ten temat, żeby was trochę nauczyć craftowania, żebyście zaczęli sami craftować swoje itemy, bo jeżeli kupujecie coś z rynku, to w większości y, to naprawdę przepłacacie za te itemy, moglibyście dużo taniej zrobić y, i to własnymi siłami, a nie tak naprawdę skupywać bardzo drogie przedmioty z rynku. Ale to niedługo będzie o tym seria cała, z całym wprowadzeniem dosłownie w craft. Na pewno jest plusem to, że ta kampania jest trochę lepsza, w sensie takim, że leci więcej currency i rare itemów, więc możemy trochę bardziej się uzbroić na tych przeciwników, więc od razu to się przyjemniej robi. To, co mówiłem tam po pierwszym dniu w filmie, czyli to, że mm, ten czwarty akt jest za długi, dalej to podtrzymuję, według mnie to jest za długie, zobaczymy, czy oni będą to zmieniali, a domyślam się, że dostaną również jakiś duży feedback i to również będzie gdzieś tam się zmieniało. To jeszcze takie w sumie małe podsumowanie tego może, jak wszystko u mnie aktualnie wygląda, bo zawsze są jakieś pytania ludzi, to też się dużo zmienia ogólnie, czyli po pierwsze, jak mam rozdane drzewka, jeśli chodzi o, o farmienie, więc oczywiście na mapach najważniejsze będzie to, żeby nasze waystone'y miały jak najsilniejsze X P modifiery, dzięki czemu będą dawały nam więcej rarity, quantity, pack size'u i wszystkiego innego, więc im bardziej je będziemy podbijać, tym po prostu lepiej będzie dropiło. Więc w tym momencie to wygląda w taki sposób. Według mnie tablety są bardzo ważne, bo czasami możemy nawet z samych tabletów dużo zarobić, więc łatwo jest je łapać. Jeśli chodzi o rytual, Breacha czy ekspedycję, ekspedycję aktualnie jeszcze testuję.
bo wydaje mi się, że aktualnie logbooki są bardzo drogie, bo kosztują w okolicy dwudziestu egzaltów, a ceny egzalta są coraz, coraz wyższe, w sensie Divine jest coraz słabszy, Exalt jest coraz mocniejszy, więc myślę, że tutaj powrót do dropienia logbooków jest naprawdę ważny. Więc tak to wszystko wygląda. Tak wygląda bossowe drzewko, zwiększone rarity quantity z bossów, esencja i no tutaj możemy oczywiście wybrać każdą mechanikę, która nam się żywnie podoba. Jeśli chodzi o dropy w PoE, no oprócz tego Headhuntera, którego pewnie widzieliście gdzieś klip, którego kupiłem za trzydzieści trzy chaosy, a nie trzydzieści trzy diviny, to generalnie na ten moment na ziemię wydropiłem czterdzieści siedem divine'ów, ponad tysiąc exaltów, no i resztę currency, które tutaj widzicie. Więc jak patrzyłem tak mniej więcej na drop divine'ów, przy moich pół miliarda czy pół miliona killi, to mniej więcej to się utrzymuje w jakiejś takiej normie. Jeżeli ktoś ma połowę moich killi, to zazwyczaj ma również połowę moich divine'ów. Na tej lidze zagrałem dosłownie dwa buildami na jednej postaci i aktualnie dalej gram Dzidą z twisterami, ale właśnie niedawno kupiłem dodatkowo broń, no, która nie jest najtańsza, a daje nam Exploda. Może jakiś film z samymi clearem mapy i zabijaniem bossów wrzucę nawet bez żadnego komentarza, żebyście zobaczyli, jak ten twister chodzi. No ale jest on troszeczkę szybszy niż był ostatnio i trochę generalnie więcej się dzieje. On jest jeszcze szybsza mapa generalnie. Więc zaktualizowany pop również trafi gdzieś tam do opisu, żebyś, jeśli ktoś byłby ciekawy, o co chodzi, to będzie się on tam znajdował. I oczywiście dodatkowo właśnie myślę, że wrzucę z samym takim clearowaniem mapy plus jakimiś bossami na YouTube'a, żeby po prostu sobie to wisiało, jeśli ktoś byłby ciekawy, jak się tym gra. Dajcie znać w ogóle, ile wy macie killi, tak przy okazji, jak piszecie sobie kills, będziecie mieli ile macie killi i jeżeli liczyliście swoje divine, to jestem ciekawy, ile wy wydropiliście divine'ów, bo wielu ludzi gdzieś tam je cały czas zlicza, żeby mieć jakąś statystykę. A jestem po prostu ciekawy, czy moje osiemdziesiąt rarity cokolwiek więcej mi dało, które miałem stałe prawie od samego początku, czy być może tutaj raczej wszyscy będziemy mieli bardzo podobne liczby. I co? Ja myślę, że tu nie ma co więcej gadać. Według mnie to jest najlepszy patch do PoE dwa aktualnie, który wyszedł do tej pory. zero trójka wypada naprawdę bardzo dobrze, pomiędzy zero dwa to cokolwiek wypadłoby dobrze, ale nawet patrząc na zero jeden, myślę, że to jest bardzo dobry patch. Mam nadzieję, że kolejne patche będą dalej rozwijały właśnie endgame, więcej buildów, większe diversity, więcej zabawy i tego wszystkim nam życzę jak najmocniej, żebyśmy po prostu mieli więcej fanu z gierki. I to było na tyle. Taki krótki materiał podsumowujący mniej więcej, jak to wygląda u mnie. Tak jak mówiłem, dajcie znać, jak to wygląda u Was. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mówił do Was Pidzam. Na razie.